Zosia Majewska wytarła spocone czoło rękawem białej koszuli. Letnie upały w Krakowie były bezlitosne, a stara klimatyzacja w restauracji pod lipami działała tylko wtedy, kiedy miała na to ochotę. Dziś najwyraźniej nie miała. Dziewczyna poprawiła nerwowo niesforne brązowe włosy i wróciła do pracy, lawirując między stolikami z tacą pełną talerzy. Od trzech lat pracowała jako kelnerka, żeby opłacić studia turystyczne na Uniwersytecie Jagiellońskim. Marzyła o tym, by kiedyś prowadzić własny pensjonat, mały, przytulny, z widokiem na góry. Na razie jednak jej rzeczywistość stanowiły dwunastogodzinne zmiany, ciężkie tace i klienci, którzy często traktowali ją jak powietrze. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, choćby najmniejszego, nie wychodź bez odwdzięczenia się. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. Było już po południu, gdy do restauracji wszedł on. Mężczyzna koło czterdziestki, w prostym, ale doskonale skrojonym granatowym garniturze. Nie wyróżniał się specjalnie wśród innych gości, może poza tym, że przyszedł sam i wyglądał na zmęczonego. Usiadł przy małym stoliku w rogu z widokiem na rynek główny. Dzień dobry, co mogę podać? Zapytała Zosia, podchodząc z notatnikiem. Mężczyzna podniósł wzrok z nad menu i przez chwilę patrzył na nią, jakby ją oceniał. Miał spokojne, inteligentne oczy. Co pani poleca? Zapytał, a jego głos brzmiał inaczej niż się spodziewała. Miękko, z ledwo wyczuwalnym akcentem wschodnim. Kaczka z jabłkami jest dziś wyjątkowa, odpowiedziała Zosia. Szef kuchni przygotowuje ją według starego rodzinnego przepisu. W takim razie poproszę kaczkę i lampkę czerwonego wina. Najlepszego, jakie macie. Gdy Zosia odwróciła się, by odejść, zatrzymał ją jeszcze jednym pytaniem. Przepraszam, czy to pani pierwszy dzień pracy tutaj? Zosia zmarszczyła brwi, zaskoczona. Nie, pracuję tu od trzech lat. Dlaczego pan pyta? Bo obsługuje pani klientów z autentycznym uśmiechem. To rzadkość w dzisiejszych czasach. Zanim zdążyła odpowiedzieć, jej uwagę odwrócił hałas przy innym stoliku. Grupa turystów domagała się natychmiastowej obsługi. Zosia przeprosiła i pospieszyła w ich stronę, podczas gdy tajemniczy mężczyzna obserwował ją z zainteresowaniem. Kiedy wróciła z jego zamówieniem, zauważyła, że mężczyzna wyjął notes i coś intensywnie zapisywał. Odłożył go jednak natychmiast, gdy tylko postawiła przed nim talerz pachnącej kaczki. Proszę mi powiedzieć, odezwał się, gdy nalewała mu wino. Co pani sądzi o tej restauracji?
Zosia zawahała się. Pytanie było dziwne, ale coś w jego spojrzeniu mówiło jej, że naprawdę jest ciekawy jej odpowiedzi. To dobre miejsce, zaczęła ostrożnie. Choć mogłoby być lepsze. Klimatyzacja praktycznie nie działa, kuchnia jest zbyt mała dla takiej liczby gości, a właściciel oszczędza na wszystkim, nawet na podstawowych składnikach. Mężczyzna skinął głową, jakby potwierdzając swoje własne obserwacje. A gdyby to był pani lokal, co by pani zmieniła? Zosia rozejrzała się po restauracji, jakby oceniając ją na nowo. Rozszerzyłabym menu o więcej dań regionalnych. Małopolska kuchnia ma więcej do zaoferowania niż tylko schabowe i pierogi. Zadbałabym o lepsze warunki pracy dla personelu. Szczęśliwy pracownik to zadowolony klient. No i naprawiłabym tę przeklętą klimatyzację, dodała z uśmiechem. Nieznajomy również się uśmiechnął, po czym wrócił do jedzenia. Zosia miała wrażenie, że zdała jakiś test, chociaż nie wiedziała jaki. Dziękuję za szczerość, powiedział, gdy skończył posiłek i zapłacił rachunek, zostawiając napiwek większy niż cena samego obiadu. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Zosia patrzyła, jak wychodzi, nie wiedząc, że to spotkanie zmieni jej życie na zawsze. Trzy dni później Zosia była w trakcie porannej zmiany, gdy do restauracji weszli dwaj mężczyźni w eleganckich garniturach. Jeden z nich był jej niedawnym klientem. Drugi, starszy, z siwiejącymi skroniami, wyglądał na kogoś ważnego. Rozejrzeli się po lokalu, po czym usiedli przy tym samym stoliku w rogu. Właściciel restauracji, pan Kowalski, natychmiast do nich podbiegł, co było dziwne, bo zazwyczaj nie interesował się obsługą gości. Zosia obserwowała, jak wymieniali uściski dłoni i prowadzili ożywioną rozmowę. Po kilku minutach pan Kowalski podszedł do niej z nerwowym uśmiechem. Zosia, ten pan chce z tobą rozmawiać, powiedział, wskazując na znajomego mężczyznę. To Adam Nowak, właściciel grupy inwestycyjnej Avenir. Podobno go obsługiwałaś kilka dni temu. Zosia poczuła, jak jej serce przyspiesza. Avenir była jedną z największych firm inwestycyjnych w Polsce, znaną z przejmowania i modernizowania hoteli w całej Europie Wschodniej. Co taki człowiek mógł chcieć od zwykłej kelnerki? Podeszła do stolika, próbując opanować drżenie rąk. Dzień dobry, panie Nowak, powiedziała. Miło pana znów widzieć. Panno Majewska, odpowiedział z uśmiechem, pozwoli pani, że przedstawię mojego wspólnika, pana Richarda Bergmana.
Richard przyjechał z Wiednia, aby obejrzeć kilka potencjalnych inwestycji w Krakowie. Pan Bergman, elegancki mężczyzna, w drogim garniturze i z platynowym zegarkiem Patek Philippe, wartym więcej niż roczne zarobki Zosi, skinął głową w jej stronę. Pan Nowak mówił o pani w samych superlatywach, powiedział z austriackim akcentem. Rzadko tak się ekscytuje poznanymi osobami. Zosia poczuła, jak rumieniec wypełza na jej policzki. Mam dla pani propozycję, kontynuował Adam Nowak. Ale najpierw chciałbym usłyszeć więcej o pani studiach i planach na przyszłość. Zaskoczona Zosia opowiedziała o swoich studiach turystycznych, o marzeniu prowadzenia własnego pensjonatu i o tym, jak ciężko pracuje, żeby zaoszczędzić na początek. Imponujące, skomentował pan Bergman, stukając w klawiaturę swojego ekskluzywnego laptopa MacBook Pro. Ambicja i ciężka praca to cechy, które wysoko cenimy. Adam Nowak odchylił się na krześle, nie spuszczając wzroku z Zosi. Nasza firma planuje otworzyć nowy, pięciogwiazdkowy hotel butikowy w zabytkowej kamienicy przy Starym Mieście. Inwestycja warta ponad dwadzieścia milionów euro. Szukamy kogoś, kto pomoże nam zrozumieć lokalny rynek i potrzeby gości. Pomyślałem o pani, dodał, po naszej rozmowie o tej restauracji. Ma pani to, czego szukamy. Świeże spojrzenie, znajomość branży od podstaw i szczerość, która jest na wagę złota. Zosia stała jak wryta. Czy on właśnie oferował jej pracę w luksusowym hotelu? Ona, zwykła kelnerka z prowincjonalnej rodziny. Nie mam doświadczenia w zarządzaniu hotelem, powiedziała szczerze. Doświadczenie można zdobyć, odpowiedział pan Bergman, zamykając komputer warty fortunę. Charakter i intuicja są wrodzone. Proponujemy pani staż z możliwością awansu, wyjaśnił Adam Nowak. Zacznie pani od poznania wszystkich działów hotelu, od recepcji po marketing. Pensja początkowa to dwanaście tysięcy złotych miesięcznie, plus premia uznaniowa. Zosia poczuła, jak kręci jej się w głowie. To była kwota, o której nawet nie marzyła. Dlaczego ja? Zapytała wprost. Jest tysiące ludzi z lepszym C V i doświadczeniem. Adam Nowak uśmiechnął się, jakby czekał na to pytanie. Ponieważ zobaczyłem w pani coś, czego nie można nauczyć ani kupić. Autentyczność i pasję. Poza tym wierzę w intuicję, a moja mówi mi, że warto w panią zainwestować. Przemyśli to pani? Zapytał, wręczając jej wizytówkę.
wydrukowaną na papierze najwyższej jakości. Proszę dać mi znać do końca tygodnia. Gdy wyszli, Zosia stała przy stoliku, trzymając wizytówkę jak najcenniejszy skarb. Jej życie właśnie nabrało zawrotnego tempa. Sześć miesięcy później Zosia stała w holu niedokończonego jeszcze hotelu Avenir Grand Kraków, obserwując, jak robotnicy montują ogromny kryształowy żyrandol, który kosztował więcej niż mieszkanie jej rodziców. Hotel miał zostać otwarty za dwa miesiące, a ona, jako asystentka dyrektora operacyjnego, była odpowiedzialna za nadzorowanie końcowych prac i rekrutację personelu. Zosia podjęła wyzwanie z entuzjazmem i determinacją. Pierwszy miesiąc spędziła na intensywnym szkoleniu w wiedeńskiej centrali Aveniru, mieszkając w apartamencie służbowym z widokiem na katedrę świętego Szczepana. Poznała tam działanie luksusowych hoteli od podszewki, ucząc się od najlepszych menedżerów w branży. Teraz, z powrotem w Krakowie, pracowała po czternaście godzin dziennie, żeby wszystko było perfekcyjne na otwarcie. Hotel zajmował zabytkową kamienicę przy ulicy Grodzkiej, całkowicie odnowioną i wyposażoną w najnowocześniejsze technologie. Miał zaledwie trzydzieści apartamentów, ale każdy z nich zaprojektowano indywidualnie, z dbałością o najmniejszy detal. Zosia, mamy problem, usłyszała głos Marka, kierownika technicznego. Dostawa włoskich marmurów do łazienek została zatrzymana na granicy. Coś z dokumentami. Bez nich nie skończymy apartamentów prezydenckich na czas. Zosia westchnęła. To był już trzeci kryzys tego dnia, a dopiero dochodziła jedenasta. Zadzwoń do naszego agenta celnego i powiedz, że potrzebujemy tych marmurów najpóźniej pojutrze. Jeśli trzeba będzie zapłacić dodatkowe opłaty, mamy na to budżet. Pracując w Avenirze, szybko nauczyła się, że każdy problem ma rozwiązanie, zazwyczaj kosztowne, ale zawsze dostępne. Jej telefon zadzwonił. Na ekranie pojawiło się nazwisko Adama Nowaka. Dzień dobry, panie Nowaku, odpowiedziała, starając się, by jej głos brzmiał pewnie. Zosia, jak idą przygotowania? Zapytał bez wstępu. Słyszałem o problemie z marmurami. Nic nie umykało jego uwadze, nawet gdy był na drugim końcu Europy. Zajmuję się tym, zapewniła go. Będziemy mieć je na czas. Świetnie. Dzwonię w innej sprawie. Jutro przyjeżdża do Krakowa bardzo ważny gość, książę Hamad z Kataru. Jest zainteresowany inwestycją w naszą sieć hoteli. Wartość potencjalnej umowy to sto pięćdziesiąt milionów euro. Chciałbym, żebyś to ty oprowadziła go po hotelu.
Zosia poczuła, jak jej żołądek zaciska się w supeł. Ja? Ale hotel nie jest jeszcze gotowy. I nigdy nie rozmawiałam z księciem. Właśnie dlatego chcę, żebyś to ty się tym zajęła, odpowiedział Adam Nowak z naciskiem w głosie. Pokażesz mu nie tylko to, co już jest gotowe, ale przede wszystkim naszą wizję. Książę ceni szczerość i świeże spojrzenie. Poza tym mam do ciebie pełne zaufanie. Po zakończeniu rozmowy Zosia usiadła na jednym z niedokończonych hotelowych foteli, czując ciężar odpowiedzialności. Jeszcze pół roku temu podawała kotlety schabowe turystom, a teraz miała oprowadzać księcia po inwestycji wartej miliony i potencjalnie wpłynąć na przyszłość całej firmy. Wszystko w porządku? Zapytała Anna, starsza kobieta odpowiedzialna za rekrutację personelu sprzątającego. Była jedną z niewielu osób, które traktowały Zosię normalnie, nie okazując zazdrości z powodu jej błyskawicznego awansu. Muszę oprowadzić księcia z Kataru po hotelu, powiedziała Zosia, wciąż nie dowierzając. Co ja mam mu powiedzieć? Jak się zachować? Anna uśmiechnęła się ciepło. Bądź sobą, dziecko, to właśnie dlatego pan Nowak cię wybrał. Nie próbuj udawać kogoś, kim nie jesteś. Następnego dnia, punktualnie o czternastej, przed hotelem zatrzymała się kawalkada czarnych mercedesów. Z głównego samochodu wysiadł niewysoki, elegancki mężczyzna w tradycyjnym arabskim stroju. Towarzyszyła mu świta doradców i ochroniarzy. Zosia, ubrana w nowy kostium, który kosztował tyle, ile zarabiała miesięcznie w restauracji, przywitała go z profesjonalnym uśmiechem. Wasza wysokość, witamy w Krakowie i w hotelu Avenir Grand. Jestem Zofia Majewska, asystentka dyrektora operacyjnego. Książę spojrzał na nią z zainteresowaniem. Pan Nowak wspominał o pani, powiedział doskonałą angielszczyzną. Powiedział, że jeśli chcę poznać prawdziwą duszę tego projektu, powinienem rozmawiać z panią, nie z nim. Przez następne dwie godziny Zosia oprowadzała księcia po hotelu, pokazując mu zarówno ukończone części, jak i te będące jeszcze w budowie. Mówiła szczerze o wyzwaniach i problemach, ale też z pasją o wizji miejsca, które łączyłoby tradycyjną polską gościnność z luksusem na światowym poziomie. Ku jej zaskoczeniu, książę wydawał się bardziej zainteresowany jej historią niż hotelowymi apartamentami. Pan Nowak powiedział mi, że jeszcze rok temu była pani kelnerką, zauważył, gdy stali na tarasie z widokiem na Wawel. To niezwykła droga. Życie czasem nas zaskakuje, wasza wysokość, odpowiedziała Zosia.
Ale myślę, że każde doświadczenie jest cenne. Jako kelnerka nauczyłam się, że prawdziwy luksus to nie marmury i kryształy, ale to, jak traktujesz drugiego człowieka. Książę patrzył na nią przez dłuższą chwilę, po czym niespodziewanie się uśmiechnął. Wierzę, że ten hotel odniesie sukces, powiedział, ponieważ ma w sobie coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze – autentyczność. Proszę przekazać panu Nowakowi, że jestem zainteresowany inwestycją. Gdy książę odjechał, Zosia natychmiast zadzwoniła do Adama Nowaka, który przebywał w Londynie. Udało się, powiedziała, nie kryjąc emocji. Książę jest zainteresowany. Nigdy w ciebie nie wątpiłem, odpowiedział Adam Nowak, a ona mogła wyczuć w jego głosie prawdziwą dumę. To dopiero początek, Zosiu. Mam wobec ciebie wielkie plany. Pięć lat później Zosia stała na scenie luksusowego hotelu Avenir w Dubaju, odbierając nagrodę dla najbardziej innowacyjnej sieci hoteli butikowych w Europie. Jako dyrektor zarządzająca polskiego oddziału Aveniru nadzorowała już nie jeden, ale pięć ekskluzywnych hoteli w różnych miastach Polski. Hotel w Krakowie okazał się ogromnym sukcesem, przyciągając sławy i milionerów z całego świata. Apartament prezydencki, wyceniany na dwadzieścia tysięcy złotych za noc, był zarezerwowany na miesiące naprzód. Zosia udowodniła, że intuicja Adama Nowaka była słuszna. Miała naturalny talent do hotelarstwa i niezwykłe wyczucie potrzeb, nawet najbardziej wymagających gości. Po ceremonii Adam Nowak, teraz już nie tylko jej mentor, ale i przyjaciel, podszedł do niej z kieliszkiem szampana. Gratuluję, powiedział, stukając swoim kieliszkiem o jej. Zawsze wiedziałem, że zajdziesz daleko. Wszystko dzięki tobie, odpowiedziała Zosia. Gdybyś nie wszedł tego dnia do Pod Lipami, nadal podawałabym tam obiady. Adam uśmiechnął się tajemniczo. Chcę ci coś pokazać, powiedział, prowadząc ją na taras z widokiem na oświetlony nocą Dubaj. Pamiętasz, jak zapytałaś mnie kiedyś, dlaczego właśnie ciebie wybrałem? Zosia pamiętała to pytanie, które zadawała sobie wielokrotnie przez te wszystkie lata. Nie odpowiedziałem ci wtedy całkowicie szczerze, przyznał Adam. Jest coś, czego nie wiedziałaś. Wyjął z kieszeni marynarki pożółkłą fotografię i podał ją Zosi. Przedstawiała ona młodą kobietę w fartuchu, stojącą przed małą restauracją. To moja mama, wyjaśnił Adam. Przed wojną prowadziła mały pensjonat w Zakopanem. Straciła wszystko podczas okupacji. Po wojnie pracowała jako kelnerka, samotnie wychowując mnie i moją siostrę. Całe życie marzyła, żeby wrócić do prowadzenia własnego miejsca, ale nigdy nie miała takiej szansy.
Zosia patrzyła na zdjęcie, zaczynając rozumieć. Kiedy wszedłem do tej restauracji w Krakowie, nie szukałem pracownika, kontynuował Adam. Byłem już po spotkaniu z właścicielem, który zgodził się sprzedać lokal, ale gdy zobaczyłem ciebie, twoją determinację, twój uśmiech mimo trudnych warunków, przypomniałaś mi moją mamę i pomyślałem, że może mogę dać tobie szansę, której ona nigdy nie dostała. Zosia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Nie wybrałem cię z litości, dodał szybko Adam. Wybrałem cię, bo zobaczyłem w tobie potencjał i miałem rację. Stali w ciszy, patrząc na panoramę miasta pełnego drapaczy chmur i sztucznych wysp wartych miliardy dolarów. Mam dla ciebie nową propozycję, powiedział w końcu Adam. Za rok przechodzę na emeryturę. Rada nadzorcza szuka nowego prezesa. Całej grupy Avenir. Poleciłem ciebie. Zosia patrzyła na niego z niedowierzaniem. Mnie? Jako prezesa międzynarodowej korporacji? A czemu nie? Zapytał Adam z uśmiechem. Udowodniłaś, że potrafisz zarządzać ludźmi, budżetami i projektami. Masz wizję i autentyczność, której brakuje większości korporacyjnych robotów. Poza tym, kto lepiej zrozumie serce firmy hotelarskiej niż ktoś, kto zaczynał od obsługiwania gości? Zosia spojrzała jeszcze raz na zdjęcie jego matki, dostrzegając podobieństwo nie tylko w wyglądzie, ale i w historii. Kobiety, która mimo przeciwności losu nie poddała się i walczyła o lepszą przyszłość. Chciałabym jeszcze zrealizować jedno marzenie, powiedziała po chwili. Pamiętasz, jak mówiłam ci kiedyś o pensjonacie z widokiem na góry? Adam skinął głową. Wciąż o tym myślę, przyznała Zosia. Nie chodzi o pieniądze czy prestiż. Chodzi o stworzenie miejsca, gdzie ludzie będą czuć się jak w domu, daleko od domu. To nie musi być jedno albo drugie, odpowiedział Adam. Możesz kierować Avenirem i mieć swój pensjonat. Właściwie... Zawahał się. Już kupiłem dla ciebie pewną posiadłość w Tatrach. Uważam to za inwestycję. Zosia roześmiała się przez łzy. Zawsze jesteś o krok przede mną, prawda? To moja praca, odpowiedział z uśmiechem. Inwestować w przyszłość. Rok później, podczas oficjalnego przejęcia sterów Aveniru przez Zosię, Adam Nowak wygłosił przemówienie, które poruszyło wszystkich obecnych. Sukces nie bierze się znikąd, powiedział. Budują go ludzie, którzy mają odwagę marzyć i determinację, by te marzenia realizować. Zosia Majewska jest żywym dowodem na to, że nie liczy się skąd pochodzisz, ale dokąd zmierzasz. Gdy Zosia przejęła mikrofon, spojrzała na zgromadzonych akcjonariuszy, dyrektorów i dziennikarzy.
Pięć lat temu byłam kelnerką w małej restauracji w Krakowie, powiedziała wprost. Dziś stoję przed wami jako prezes międzynarodowej korporacji, ale najważniejsza lekcja, jaką wyniosłam z tej podróży, to że prawdziwy luksus nie kryje się w marmurach, kryształach czy designerskich meblach. Prawdziwy luksus to sposób, w jaki traktujemy innych ludzi. Spojrzała na Adama, który patrzył na nią z dumą. Obiecuję, że pod moim kierownictwem Avenir nigdy nie zapomni o swoim najcenniejszym kapitale. Ludziach, którzy tworzą tę firmę od pokojówek po dyrektorów, bo to właśnie oni są prawdziwym sercem każdego hotelu. Owacje na stojąco trwały kilka minut. W tłumie Zosia dostrzegła swoich rodziców, prostych ludzi z małego miasteczka, którzy patrzyli na nią z niedowierzaniem i dumą. Obok nich stała Anna, pierwsza osoba, która uwierzyła w nią w trudnych początkach w Avenirze. Tego wieczoru, gdy emocje opadły, Zosia wróciła do swojego apartamentu hotelowego. Na stole czekał na nią prezent od Adama, oprawiony w ramkę, a rachunek z restauracji pod lipami sprzed pięciu lat za obiad kaczki z jabłkami i lampkę czerwonego wina. Pod nim Adam dopisał odręcznie: najlepsza inwestycja mojego życia. Zosia uśmiechnęła się, myśląc o dziewczynie, którą była kiedyś, zmęczonej kelnerce, marzycielce o lepszym życiu. Nigdy nie przypuszczała, że jedno spotkanie, jedna rozmowa z nieznajomym gościem może tak diametralnie zmienić jej los. Teraz, jako jedna z najbardziej wpływowych kobiet w europejskiej branży hotelarskiej, miała zamiar zrobić wszystko, by dać szansę innym, tak jak kiedyś Adam dał szansę jej. Bo czasem wszystko, czego człowiek potrzebuje, to by ktoś w niego uwierzył. Siedząc w luksusowym apartamencie z widokiem na nocne miasto, Zosia zrozumiała, że jej prawdziwa podróż dopiero się zaczyna. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, którzy się wzruszają, którzy żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się. Skomentuj, zasubskrybuj. Przyjdź i bądź częścią tej rodziny ze mną do następnego filmu.